Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z zapowiedzi ciekawych tytułów growych, przy czym dziś mam dla Was prawdziwą perełkę, o której zapewne słyszeli nieliczni, bo fakt o grze zrobiło się dosyć głośno około plus minus 2 miesiące temu, gdy jej drugi trailer został okrzyknięty mianem najładniejszego trailera wykreowanego na silniku gry na świecie, ale w zasadzie zarówno przed owym ekscesem, jak i zaraz po nim informacje ucichły i znowu produkcja owiana została pewną dozą tajemnicy. Nieliczni wiedzą, co to w ogóle jest i o czym to będzie, a widząc to, co widzicie obecnie w tle, chyba się wszyscy zgodzimy, że warto o tytule coś wiedzieć, więc rozsiądźcie się wygodnie w fotelach i posłuchajcie papcia Grzecha. To, co trzeba sobie ustalić już na dobry start, to fakt, iż mała ilość informacji prasowych o grze wynika z czegoś konkretnego. Po prostu to, co do tej pory widzieliśmy, to pre-alfa i to tworzona typowo pod ów trailer. Oznacza to, że dzieło jest jeszcze w znaczących powijakach i nie wiadomo, kiedy dokładnie ujrzy światło dzienne, bowiem wiele jego elementów składowych jeszcze nie zostało w ogóle zdefiniowanych, a co za tym idzie, grywalność jest szczątkowa i nie tyczy się całego gameplayu, więc pracy przed twórcami jeszcze diablo dużo i choć ogólnie prowadzone są one od co najmniej 2021 roku, bo to wtedy pojawił się pierwszy zdawkowy trailer, a gdzieniegdzie w przepastnych mrokach internetu można rzeczywiście doszukać się danych, że data premiery wyznaczona została na rok 2023, to nie jest to prawda. Udało mi się dotrzeć do bezpośrednich wypowiedzi twórców o tym, iż oni sami jeszcze nie wiedzą, kiedy grę uda się wypuścić, ale z pewnością nie będzie to jeszcze rok 2023, więc mówimy o szeroko rozumianej przyszłości. Inna rzecz, że twórcy ci nie muszą się z niczym spieszyć, bowiem nie mają nad sobą bata wydawcy, gdyż to oni sami zarówno tworzą tytuł, jak i zajmą się jego promocją, dystrybucją i szeroko rozumianym wydaniem. I teraz brzmi to całkiem fajnie, ale kiedy wam o tym opowiadam, to zapewne macie w głowie gigantyczne studio gamingowe, rodem jak CD Projekt, gdzie setki osób zaprzęgniętych do pecetów tworzą malutkie elementy składowe wielkiego arcydzieła. No bo przecież widać, jak gra się prezentuje, a ewidentnie twórcy wzięli na siebie dużo, bardzo dużo, to muszą być bogaci i liczni. No właśnie nie. Nie muszą i co ciekawe nie są, bowiem to kolejny przykład studia indie prowadzonego w garażu i wiem, że to, co teraz powiem, brzmi niedorzecznie i nierealnie, ale za grę odpowiadają obecnie dwaj ludzie. Dwaj.
Tylko dwaj. Przyznam, że nie wiem, jak ludzie to robią, że we dwójkę dochodzą do takiej grafiki, udźwiękowienia, mechanik i choć podejrzewam, że zaprzedali oni duszę diabłu, parając się jakimiś arkanami magii, to jednak chylę czoła przed talentem, bo nieczęsto widuje się tak ogromną dysproporcję pomiędzy wizerunkiem dzieła a ilością osób za nie odpowiadających. No ale dobra, skoro już mowa o studiu. Za grą stoi Haenir Studio, które utworzono w okolicach początku 2021 roku i które nie ma żadnego dorobku na swoim koncie, więc Blight Survival będzie ich pierwszą debiutancką produkcją, a wyjść ma ona na Steamie, przy czym najpierw pojawi się na PC-tach, a potem prowadzone będą prace mające na celu utworzenie także wersji konsolowych na najnowsze odsłony PlayStation i Xboxa. Twórcy także z gruntu zaznaczyli, że obecnie poza udźwiękowieniem nie posiłkują się żadną pomocą z zewnątrz, ale dopuszczają możliwość zatrudnienia nowych pracowników w dalszym etapie projektu. Od siebie tutaj dodam, że często tak bywa w przypadku gier komputerowych, iż garstka odpowiada za grę, a całe rzesze dochodzą do owej garstki w późniejszym etapie po uzyskaniu większego finansowania. Tak na przykład tworzony był Gothic. Ten słynny Gothic, który kreowany był, dokładniej mówiąc, przez 6 osób, a dopiero na samym końcu ekipa zwiększyła się, z tego co pamiętam, do 50 programistów. Tak czy inaczej, bo owijam kotka za pomocą młotka, mówiąc o wydawcach i technikaliach, a nas najbardziej interesuje to, czym w ogóle jest Blight Survival i jak się w niego będzie grało. Zatem już wyjaśniam, patrzymy na kooperacyjną, horrorową, souls-like'ową i roguelike'ową grę akcji posadowioną w klimatach europejskiego średniowiecznego horroru dark fantasy. No i teraz to rozszyfrujemy, bo wymówiłem wiele dziwacznych słów. To, że mowa o trzeciej perspektywie, to widać, więc nie ma czego wyjaśniać. Do tego gra oparta ma być o eksplorację bardzo niebezpiecznego świata o wysokim poziomie trudności. Nacisk będzie tutaj położony na walkę i eksplorację, przy czym nikt z graczem się cackać nie zamierza. Więc zgony prawdopodobnie będą się sypały nie mniej rzadko od tego, co widzimy w sadze Soulsów, czyli na przykład Demon Soulsach, Dark Soulsach, Sekiro, Elden Ringach itd., itd. Zresztą twórcy sami oznajmili, że w walce inspirowali się głównie po pierwsze Dark Soulsem, po drugie Mortal Kombat. A ja chyba wiem, co dokładnie mieli na myśli, mówiąc te słowa. Pierwsze porównanie wynika ze złożoności walk i poziomu trudności, który jest diablo wyśrubowany, który będzie dosyć wymagający. Drugie zaś prawdopodobnie stanowi nawiązanie do bardzo krwawych i brutalnych finisherów, tak zwanych fatality.
Chociaż nie, stop, tutaj się na sekundę zatrzymamy, bo zawsze rypiecie mnie w komentarzach za nieprawidłową wymowę tym podobnych anglojęzycznych zwrotów. Tak więc uwaga! Fatality. Dokładnie tak, nawet sprawdziłem na Google'ach. <laughs> Chociaż myśmy to z bratem zawsze za młodu nazywali po prostu fatality i tyle. No ale nieważne, idąc dalej. Fatality, które mogą nam przywodzić na myśl wizytę w masarni albo po prostu sagę Dead Space'a, no bo tam również te zgony były niezwykle widowiskowe i bardzo krwiste. No i jak dla mnie to wszystko brzmi bardzo ekstatycznie. Mogę się w takich zapowiedziach kąpać niczym miłośnicy Golden Showera w... A zresztą złe porównanie. Wróćmy zatem do tego, jak to twórcy grę tytułują. Kolejne słowa, które musimy sobie rozszyfrować z zapowiedzi twórców, to kooperacyjna gra akcji. No bo dobra, mamy tutaj mapę, którą przemierzamy i wrogów, których mordujemy, ale gdzie w ogóle jest ta kooperacja? Ano grę podobno będzie można przechodzić albo samemu, albo właśnie w kooperacji opiewającej maksymalnie na 4 osoby. No i super, powiem szczerze, bardzo fajnie, zbyt wiele takich gier na rynku wydaje mnie się nie ma, choć twórcy w jednym wywiadzie oznajmili także, że PvP jest dla nich bardzo ważne. Póki co nie ma więcej wyjaśnień, więc możemy się tylko domyślać, o co chodziło w tych słowach, no ale kooperację mamy wyjaśnioną. Słowa horror raczej wyjaśniać nie trzeba, bo widać, że to wszystko jest mroczne i wypaczone. Wyjaśnijmy zatem jeszcze zwrot roguelike'ową. Ano wizja dewelopera jest następująca. W grze zostaniemy wrzuceni na gigantyczne mapy. Nie wiadomo, ile ich będzie, ale każda będzie miała otwartą strukturę i będzie podzielona na poszczególne regiony, charakteryzujące się odrębnym klimatem, przeciwnikami i punktami orientacyjnymi. Cała mapa ma mieć kształt koła, a gracz zaczynać będzie na jej obrzeżach, zaś im bliżej podejdzie do epicentrum, tym trudniejszych przeciwników napotka na swojej drodze. W samym środku zaś natknie się na głównego bossa, którego pokonanie sprawi, że misja zakończy się sukcesem i przejdziemy do kolejnego etapu. No i wszystko pięknie powiecie, ale gdzie jest ten roguelike? Grzechu nasz ty drogi kłapołuchu? Ano właśnie tutaj, tutaj tkwi nietoperz pogrzebany. Tkwi on w koncepcji permanentnej śmierci połączonej z systemem sklepowym, mianowicie za zabijanie wrogów i przeszukiwanie skrzynek porozrzucanych na mapie zdobędziemy wyposażenie, zapasy i złoto. Wszystko zaś będzie można spieniężyć, kupując lepszy sprzęt i ulepszenia w sklepie znajdującym się po wyjściu za obrzeża mapy. Do sklepu wolno będzie powracać niezliczoną ilość razy, ale wiadomo, że to wydłuży naszą przygodę z grą. Zaś jeśli do niego nie wrócimy, a jednocześnie padniemy w boju, bo ktoś nas po prostu pozbawił życia, cały nasz progres zostanie zresetowany.
To znaczy cały nie do końca, bo złoto ma być zawsze przypisane do gracza, więc jego nigdy nie stracimy, ale ekwipunek odejdzie w niebyt, więc trzeba będzie zaczynać jego rozwój od zera. Słowem, inwestując wszystko na przykład w zbroję i miecz, będziemy mieli większe szanse powodzenia w misji, ale i także więcej stracimy po ewentualnej klęsce. Pomysł jest ciekawy, choć zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. To, co także jest intrygujące, to fakt, iż gra ma także posiadać drzewko rozwoju umiejętności postaci, jak w klasycznym RPG-u. Będzie tu doświadczenie uzyskiwane za zabójstwa i siła postaci jako taka, choć nie wiadomo, czy po śmierci umiejki także przepadną. No ja się domyślam, że raczej nie bardzo, że to również będzie na stałe przypisane tak samo jak złoto. Ale zobaczymy. Poza HP-kami i staminą w interfejsie odnaleźć można także coś takiego jak pora dnia i nocy, więc z gruntu możemy się domyślać, że trzeba się będzie spieszyć, bo nocą z lasów wypełzną prawdziwe monstra, choć i lód może być wtedy lepszy. Ale to oczywiście moje przypuszczenia, tyle o mechanice, a teraz świat. Jak już zapewne zdążyliście się zorientować, jest on inspirowany europejskim średniowieczem, przy czym słowo inspirowany należy tutaj potraktować w sensie dosłownym. To znaczy przeniesiemy się na grunt Europy XIV wieku, gdzie dwa zwaśnione narody szczepiły się ze sobą w ramach jednego odwiecznego konfliktu, konfliktu, który przekroczył swoim okrucieństwem wszystkie najczarniejsze scenariusze. Nawet Bóg odwrócił się od ludzi walczących na śmierć i życie z dziada pradziada, nie pamiętając już, kto w ogóle zaczął i o co poszło. Narody poczęły podupadać, a obszary pogrążone wojną poczęły się bardzo mocno wyludniać i wtedy stało się coś, co zapoczątkowało plagę, gigantyczną zarazę, która podniosła zmarłych z ziemi i zamieniła ich w bezmyślne monstra na usługach. No właśnie nie wiadomo kogo albo czego. To naszym zadaniem jako gracza będzie rozwikłanie całej tajemnicy. Jako że kraj podupadł i kasa królewska się wyczerpała, nikogo nie stać na wysłanie w oko cyklonu całej armii krzyżowców z Bogiem na ustach. Zatem wysłano niewielkie grupki wyspecjalizowanych rycerzy, którzy mają rozwikłać tajemnicę plagi i zniszczyć jej epicentrum. A więc naszymi przeciwnikami będą zarówno rycerze przeciwnego królestwa, jak i same potwory w najróżniejszych szkaradnych formach. Poza tym, choć słowa twórców brzmią tajemniczo, to każdy znawca historii już doskonale wie, gdzie dokładnie ulokowana jest akcja produkcji. Teoretycznie jest to alternatywna historia, ale jednak widać wyraźne nawiązania. Mianowicie odwieczny konflikt to wojna stuletnia, prowadzona w tamtych czasach pomiędzy Anglią a Francją w Europie Zachodniej, zaś my staniemy po stronie Anglików, co widać po samej zbroi bohatera i oznaczeniach herbowych.
Ogólnie brzmi to fajnie i daje zalążek pod wciągającą fabułę, więc jestem pełen nadziei, że wyjdzie z tego majstersztyk, a nawiązania do Boga i szatana także mogą być bardzo klimatycznym smaczkiem, choć nie wiadomo, czy autentycznie będziemy tam walczyć z biblijnym złem, czy po prostu twórcy oznajmili to w sposób symboliczny. Czas pokaże, choć w jednym z wywiadów użyli wręcz określenia, iż obszary objęte wojną to czyściec znajdujący się na ziemi, więc kto wie, wszystko możliwe. Inna rzecz, że na tych wielkich mapach możliwe będzie także spotkanie pobocznych NPC-ów, którzy zlecą nam wykonywanie dodatkowych misji, oczywiście za solidną zapłatę. Co jeszcze wiemy? Ano to, że gra ma oferować spolszczenie napisami w dacie premiery i to, co pokazują same trailery, czyli będzie tam możliwość skradania się i cichych zabójstw. Ekwipunki mają być mocno modyfikowalne celem ich dopasowania do preferencji i taktyki każdego gracza, przy czym typów oręża ma być bardzo dużo. W materiałach odnaleźć można także miejsca występowania tajemniczego grzyba, swego rodzaju narośli, ale nie wiadomo, czy będzie on miał realny wpływ na rozgrywkę i czy ma on związek z samą zarazą. Gdyby tak było, gdyby miał, przywodziłoby mi to na myśl kordycepsa maczużnika i twory rodem z The Last of Us. No i raczej wiecie dlaczego. Do tego świat ma być naprawdę spory, a całość tworzona jest na bazie Unreal Engine 5. No i to w sumie tyle, więcej danych nie ma. Powiem szczerze, nie wiem, co wy sądzicie o podobnym dziele, ale wow, no naprawdę, powiem szczerze, kiedy ja to zobaczyłem. <laughs> Kiedy zobaczyłem ten trailer, matko bosko kochano, ale mi pociekło po nogawce. Mocno, mocno mnie takie tematy grzeją. Nieprawdopodobnie mocno podoba mi się grafika, posępność, fizyka i realizm tego, co zobaczyliśmy. Gdyby cały tytuł utrzymał podobny poziom co trailer, przy czym trailer to silnik gry, nie jakiś predefiniowany filmik, to powiem szczerze, rozpłynąłbym się z zachwytu, jednak martwią mnie trzy, powiedzmy góra cztery rzeczy. Po pierwsze, to aby świat był różnorodny, bo jeśli ciągle zabijać będziemy podobnych wrogów w podobnych miejscach, no to skończy się jak w Alanie Wake'u, gdzie ziewałem z nudów. Po drugie, aby map było dużo, bo gry, gdzie mamy wielki obszar, po którym możemy się dowolnie przemieszczać, czasem bywają dosyć krótkie, tak jak Sniper Elite. Niby można wszystko rozpracowywać po milimetrze, odkrywając wszystkie tajemnice i zakamarki, wsysając się zębami w każdy kamień i zakręt, ale nie każdy tak robi, więc żeby gra nie była czasem na 5 godzin. Co myślę, że niestety jest możliwe. No i po trzecie, boję się, że twórcy, których, jak określam, jest obecnie dwóch, biorą na swoje barki zbyt wiele i albo ujrzymy grę za na przykład 5 czy 7 lat, albo będzie ona niekompletna, albo w ogóle spieprzona cięciami budżetowymi i ograniczoną możliwością przerobu. Wiecie, chciałbym, żeby to wszystko było Głębokie, takie syte, esencjonalne. Często bywa tak, że gry z przepiękną grafiką tak naprawdę są dosyć płytkie, bo to był hype wykreowany na zasadzie tej pięknej grafiki, żebyś, chłopie, złapał haczyk, a potem no to już po łebkach robimy takie dzieło najszybciej jak się da, po najmniejszej linii oporu, więc boję się również tego, żeby ta gra miała swoją głębię. A raczej obawiam się tego, że nie będzie tej głębi miała. Słowem, aby dzieło nie przerosło owych dwóch dzielnych mężów, bo do stukroć set kroć seci, Bóg mi świadkiem, panowie szlachta, toż to dzieło godne antałka najprzedniejszej gorzałczyny w kraju polskiem, a żeby im ziemia lekką była, żeby wszelkie chędożone diaboły i inni raubiterzy schodzili z duktów owych mężów. I za to przed waszmościami wypiję, a we dnie największej próby ani chybi sypnę i 100 dukatów za tak przednią przygodę. Hajda na umrzyka! No, tak więc tego. <laughs> Piszcie, co wy o tym myślicie, jak się zapatrujecie na taki tytuł, co pomyśleliście, kiedy zobaczyliście ten trailer, no i ogólnie co myślicie o tych wszystkich rzeczach, które wam opowiadam. Czy was to grzeje, czy być może w ogóle nie interesuje, czy jesteście zaciekawieni, czy będziecie śledzić informacje o takiej produkcji, czy będziecie chcieli rzeczywiście ją potem zakupić. Jestem ciekaw waszej opinii. No dla mnie naprawdę jest to poruszające, ale zobaczymy, co czas pokaże, czy dalsze informacje i trailery, zapowiedzi będą równie ciekawe, czy też być może mina mi zrzednie. Na razie to jest jeszcze bardzo wczesny etap produkcji, no ale już jest się czym pochwalić. Na dziś ode mnie to tyle. Nie zapominajcie o łapkach, jeżeli materiał Wam się podobał, no to pamiętajcie o tym, że zawsze one jakoś pomagają w pozycjonowaniu klipów na YouTubach i w rozwoju samego kanału. Jeżeli chcecie, aby kanał nie upadł i autentycznie się prężnie rozwijał, żeby w przyszłości zagościły na nim najnowsze możliwe tytuły growe, choćby takie jak przedkładany przeze mnie Blight Survival, no to link do Patronite'a znajdziecie w opisie. Tam zbieram właśnie składki na tym podobne cele. Hej ludziska! Cześć!